Hej na kanale, witam się z Wami w trzeciej i zarazem ostatniej części z naszego wyjazdu na Filipiny. Jak mogliście zobaczyć, byliśmy wcześniej na Siquijor, na Bohol, na Cebu i przyszedł czas na Palawan. W ostatnim filmie byliśmy na wyprawie trzy dni, dwie noce, którą serdecznie Wam polecam. Dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, odsyłam do poprzednich filmów, a tymczasem zaczynam naszą przygodę w El Nido.
Dojechaliśmy do portu. Tam stoją wszystkie te łódki z wycieczek. I teraz trzeba szukać jakiegoś noclegu, bo ostatni prom z Coron do El Nido jedzie chyba o godzinie dwunastej, a jest szesnasta, więc nic nie mamy.
Podczas poszukiwań noclegu korzystaliśmy z bookingu, jednak gdy znaleźliśmy już obiekt, który nas interesuje, stwierdziliśmy, że pójdziemy na recepcję do tego hotelu, zapytamy, jaka jest cena za nocleg i się zdziwiliśmy, bo wyszło, że o prawie połowę większa niż to, co było oferowane na bookingu. Zanim przyjechaliśmy na Filipiny, to było sporo rad na różnych forach, żeby nic nie bukować, tylko na miejscu kupować, bo nie dość, że taniej, to jeszcze większy wybór. I jak widzicie, nie zawsze się to sprawdza.
Tam chłopaki grają w tenisa. Tam w koszykówkę. To jest właśnie takie ciekawe i fajne życie, co sobie prowadzą, a nie komputery. Ja wiem, że u nas też można wyjść, ale zbierz taką ekipę, jak tutaj sobie gra w kosza. dziesięć osób. Ciężko, wydaje mi się. I czas najwyższy kierować się do El Nido. A misiak na samym środku.
Następnego dnia rano mieliśmy prom z Coron do El Nido. Do El Nido przyjechaliśmy dość wcześnie, więc zjedliśmy obiadek w koreańskiej restauracji i jeśli chodzi o nasz hotel, to mieliśmy mieszane uczucia. Zacznę od tego, że ten nocleg zamawialiśmy jakieś dwa tygodnie przed wyjazdem na nasze wakacje. Opinie były różne. Jedni pisali, że polecają, drudzy, że śmierdzi jakoś w holu, że coś chyba z kanalizą mają.
No ale było pełno obiektów na Bookingu, czy też Agodzie lub innych stronach, które bookujecie, z takimi opiniami, że na Filipinach często się to zdarza, więc mówimy, no dobra, inne standardy, okej. Już pomijając, że cena była dosyć wysoka jak na Filipiny. Jeszcze dodatkowa informacja odnośnie jedzenia na Filipinach. Nieważne, czy to było w hotelu, czy w tych takich restauracjach, gdzie jedzenie było w garnkach, wszędzie mięso było z kośćmi. Nieważne, czy to było jak, jak w kosteczkę na jakiś sosik, czy większe kawały, wszędzie kości. Myślicie, że jecie mięso, gryziecie, a nagle tam w środku kość. Tutaj niczego się nie wyrzuca, niczego się nie marnuje, wszystko jest razem szatkowane i gotowane, dlatego uważajcie na swoje zęby, uważajcie na to, co jecie. Potruliśmy się tam po trzech dniach. To jedzenie hotelowe było niezbyt. Ja nie jestem wybredna, jeśli chodzi o jedzenie. Od razu powiem, że to, co jedliśmy na wycieczce trzy dni, dwie noce, było wyśmienite. Najlepsze jedzenie, jakie jedliśmy na Filipinach. Wszystko świeże, pyszne. Nawet jedzenie z tych garnków, które widzieliście na poprzednich vlogach, nigdy nas nie struło. A tutaj, no niestety, nie wiem, czy to kwestia tej wody, która sama w sobie miała dziwny zapach, czy o co chodziło, ale tak jak widzicie, no jedzenie nie powalało. Płytki w basenie odpadały, a najlepsze co? Że chyba drugiej albo trzeciej nocy zaczęła nam kapać woda z sufitu, więc yy, masakra. Powiem Wam tak, jest potencjał, jakby ktoś się zajął tym hotelem, to byłby okej, ale tam jest tak dużo rzeczy poniszczonych, siedzenia na basenie, yy, właśnie ta woda też jakaś taka śmierdząca. Nie polecam, nie bukujcie tego lajma, trzy razy nie, ale mimo to miał ładny widok z basenu, więc to w sumie nas skusiło podczas rezerwacji tego hotelu.
Nie wiem, czy dobrze widzę, ale to są chyba statki dla lokalnych ludzi i zgaduję, że ta firy jest dla turystów. Najwyższa to sto pięćdziesiąt dla lokalesa, dla turysty tysiąc pięćset, no tylko dodamy tam kilka zer.
Jesteśmy na El Nido Beach, idzie jakiś biedny pies z raną na głowie, ojeju, misiaku. Woda niebieściutka. Jutro wybieramy się na island hopping. Chyba weźmiemy tour A, gdzie jest Big Lagoon. E, bo też sporo widzieliśmy podczas wycieczki trzy dni, dwie noce, więc też nie chcę marnować, marnować, no nie do końca marnować, ale wiecie, o co chodzi. Ostatnich czterech dni na Filipinach na wycieczki z nurkowaniem, tylko właśnie też tak pochillować trochę, usiąść sobie e, i odpocząć.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
W hotelu Lime od piętnastej do siedemnastej możecie sobie skorzystać z darmowych lodów albo popcornu, jeśli macie ochotę, dlatego bierzemy w tej chwili lody dla ochłody. Paznokcie przed chwilą sobie wszystkie zdarłam. Jeden mi się zahaczył, to mówię, wszystkie leciałam zębami. <laughs> Więc jak najbardziej dla dzieci sprzyjający hotel lody, popcorn, basen, taka mała sala zabaw na korytarzu. Siłownia oczywiście też jest. No, korzystamy z wakacji. Jest cudownie, a pogoda jak na razie dopisuje nam znakomicie, znakomicie, normalnie raj na ziemi. Tutaj jest idealny przykład, jak wypoczęty jest człowiek podczas wakacji. Jak się już położył na łóżko, tak od razu zasnął. No ale na wakacjach trzeba też mieć właśnie chwilkę, żeby odetchnąć i właśnie w tej chwili po dwóch intensywnych tygodniach Daniel w końcu mógł odpocząć. Żeby nie było samych minusów dotyczących tego hotelu, to powiem, że pizza, którą robili na miejscu, na piętrze z basenem, była wyśmienita i naprawdę ją polecamy. I pierwsze problemy w noclegowni. Woda kapie z klimy. Z sufitu w sumie. Gips już namógł. No ładnie. Po drobnych rewolucjach mamy nowy pokój. Tu klima wygląda ok. I też jest widok, bo to jest praktycznie obok naszego pokoju. Zobaczę, jaka jest sytuacja na balkonie. Oho, a jest leżak. No, jest leżak, to jest okej, tak nie mamy czasu na nim leżeć. Nie wiem, czy będziecie to słyszeć, pewnie iPhone wygłuszy, ale tam słychać takie jakieś świerszcze, coś takiego. I tak głośno dosyć. Woda opadła. Niestety nie ma tu lazurowej, ale jest tak taki widok. O! Łączyły się znowu.
Tego dnia wybraliśmy się na island hopping Tour A. Najbardziej zależało nam na Big Lagoon, była tam jeszcze sekretna laguna, co zobaczycie na filmiku. Ogólnie spoko. Powiem Wam, że po tym, po tej wycieczce trzy dni, dwie noce widzieliśmy tyle rzeczy, że już nic aż tak nie robiło na nas wrażenia. Jeśli macie do wyboru na przykład cztery dni na Palawanie, na island hoppingach, to myślę, że lepiej wybrać trzy dni po prostu na morzu podczas tej wyprawy i zjecie tam pyszne jedzenie i zobaczycie piękne widoki, niezapomniany klimat i wspomnienia na całe życie. Czyli podsumowując, island hopping ok, ale trzy dni, dwie noce według nas było lepsze. Nie pamiętam dokładnie, ile wysp było podczas Tour A, około chyba sześciu, siedmiu, w tym właśnie sekretna laguna, do której przechodziło się przez dziurę w skałach i byliście wewnątrz takiej laguny właśnie otoczonej wielkimi, wysokimi skałami dookoła.
Amazing!
Jeśli zastanawiacie się, czy warto zabukować taką wycieczkę online, zanim jeszcze przyjedziecie na Filipiny, myślę, że nie jest to konieczne, ponieważ było tak wiele tych biur turystycznych i wszędzie były wolne miejsca. Może w jakimś ścisłym sezonie tak, ale możecie to wszystko zrobić na miejscu. Podczas każdej wyprawy jest organizowany lunch. Po naszym lunchu wybraliśmy się na Big Lagoon. Tam było naprawdę wspaniale.
Misiaki, nic, no to nie bądź taki przestraszony, misia ci nic nie robię.
Leżą od wczoraj, przed chwilą wydrążone.
Chłodniej pewnie. Te piesy są przestraszone. Ostatnio szliśmy z Danielem. Jakiś chłopak szedł z dziewczyną za rękę i tak jakby chciał kopnąć tego psa i ten pies tak zaskomlał i uciekł, chociaż nie dotknął go. Ale mi normalnie spojrzałem, co za głupie bachory. Ciekawe, czy te psy są właśnie tak tu traktowane i dlatego są takie przestraszone. A ty co tak leżysz z brzuszkiem do góry? Misiak? <laughs> Misiu? O, o, widzicie, one są tak jakby przestraszone pieski, tak? O, nie, super, ja kocham pieski, jak to zobaczyłam, chciał go kopnąć, normalnie byłam oburzona. To pies tak uciekały z tym ogonkiem podkulonym. Szok. Jak tak można? Nie? Widać, że te piesy przestraszone, nie?
Mm.
Misiu, czemu jest taki przestraszony? O Jezu, patrzcie, no one się boją ludzi. Idzie, bo mnie uźrą. <laughs> Masakra. Nie, nie dziwię się, że się boją, jak ich skopa się dostają za nic. Masakra.
Kolejnego dnia wybraliśmy się na kajaki z bardzo sympatyczną parą Polaków, których spotkaliśmy w hotelu Lime, jeden z takich niewielu plusów tego hotelu. Nie wiem, czy oglądają filmy, ale w razie W pozdrawiamy, miło było nam Was poznać. I wypożyczyliśmy sobie kajaczki, żeby popłynąć na pobliskie plaże.
Proszę, nasza ekipa to dba o środowisko, zbiera śmieci, bo patrzcie, sporo tutaj pływa. Jak zwykle z Danielem na kajakach. Trzeba przejechać przez każdą możliwą szczelinę i grotę. Ech.
Jakieś tutaj śmieszne owocki. Tam przed chwilą były duriany. To takie śmieszne owocki. Toalety jak marzenie.
I niestety wielkimi krokami zbliżamy się ku końcowi naszego pobytu na Filipinach. Było wspaniale, możemy Wam serdecznie polecić ten kierunek. Siquijor, Moalboal, Oslob z rekinami wielorybimi. No naprawdę coś wspaniałego. Tak samo wycieczka, trzy dni, dwie noce, jedzenie na tej łódce było przepyszne, świeże, no naprawdę bardzo miło je wspominamy. Zapraszamy również do vlogów z Tajlandii, do której wybraliśmy się po Filipinach. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za łapki w górę, za komentarze. Wpadajcie do nas na Instagram IkkeStressVlog i widzimy się w kolejnych filmach.